Ty byś wziął tak ogromne dwa narzędzia, no weź dłutko i wszystko, nie? Ale to przepięknie.
Tak po korze wstawić.
Wymalować. Patrz, kurwa, to naprawdę trzeba umieć. To nie sztuka tego malowania, to
No. I że tak popatrzeć ładnie.
No. Widzisz, jeden będzie to robił, drugi to robił.
Od kory na początku zacznij, jak chcesz podłubać sobie to. Z topoli dużej. Jak gdzieś rośnie nawet przy wodzie, przeważnie ma duże przyrosty i jest wtedy gruba. To trzeba odłupać kawał takiej topoli, kory z topoli. Niech ona sobie w domu poleży, poschnie. To dobry, dobry materiał, bardzo miękki, fajnie się w tym robi. I na początek to wystarczy zwykły scyzoryk. Próbę robić, nie?
No ale
Na palce uważać, a potem dopiero jak będzie coś wychodzić, to po jednym dłutku, po jednym dłutku i do dzieła.
nie z naszym talentem do tego dzieła.
A, się tak tylko wydaje. Już zobaczyli pierwszą moją rzeźbę, jak ona wyglądała, to
Mają pan?
mam. Też scyzorykiem bornem.
A co to było? Co pan wyrzeźbił?
Mam bociany, dwa bociany w gnieździe. A potem już cztery małe dłutka. Takie bardzo malutkie, gdzieś tu jedno chyba leży nawet. Pierwszy dłut. O, jest
A, to pan ma całą skrzyneczkę.
pierwszy z czterech dłutek, no nie?
Pan pokaże.
I powstał jakiś tam frasobliwy, który też wiem, gdzie jest i niedługo będzie u mnie w domu już.
No, ale to już pan się do...
20 lat już minęło od tego czasu.
O Boże.
No to tych narzędzi już pan ma sporo do...
No to tylko część, reszta leży w domu.
No to ja mówię, to tylko część? O tu na samym wierzchu w tej skrzyneczce.
O to czy to?
Nie, no to wcześniejsze, tak, o to.
To? To też dłuto, tylko wygięte.
No właśnie, a czym pan robi tym dłucikiem? To co pan wykonuje tym dłutem?
No to samo co i innymi, tylko chodzi o to, że ono ma trochę inny kształt. I wygięte są, nieraz są takie zakamarki, że prostym dłutem się nie da i wtedy jest wygięte w kształcie łyżki, no nie? Do wybierania na przykład proste dłuto już by się trzonek opierał i nie dałoby się nim wybrać.
Aha.
Tych kształtów jest dużo, bardzo dużo.
Mhm. Ale rozumiem, że ten...
W snycerce jest dużo takich kształtów.
Czy każdy rzeźbiarz ma część podobnych narzędzi, ale część takich swoich, tak?
No jak? Znaczy, jeżeli nie ma jakiegoś dłuta w sklepie, w ofercie jakiejś, no nie?
Mhm.
A jest potrzebne, no to potrzeba matką wynalazku, nie?
Mhm.
<laughs> Robi się takie, które jest potrzebne.
No to się szuka.
Albo trzeba iść do kowala, albo zrobić samemu. Są takie dłuta oczkowe, których w sprzedaży ogólnie nie ma. Też często używane. Ja tutaj ich nie
A ma pan tu przy sobie to dłuto? Nie.
Miałem takiego kolegę, który maluje ziemią. Robi obrazy używając ziemi. Miesza to z klejem, no nie, i nakłada, robi takie obrazy. I on twierdził, że jak, bo tam robiliśmy na plenerze rzeźbiarskim takie formy duże i były wycięte spod piły, no nie? I zaczęliśmy właśnie wykańczać je dłutami. To on powiedział, że dla niego to jest ta spod piły forma skończona, już nie powinno się przy tym nic dłubać. Różne podejścia są.